Siema świry, to znowu ja. Ostatni filmik przed Irelią. Obiecuję, że po tym będzie Irelia w przeciągu 4 dni. Jeżeli nie, to jestem kłamcą i jestem nobem. A nobem nie jestem, tak? Mhm. Dobra, ruszamy. Ruszamy. Oczywiście król Tryndamere. Tryndamere, przepraszam. Myślałem, czy nagrać z Ignite'em, czy z teleportem poradnika, ale jak już zacząłem, że mają Ewelinę w dżungli, tak stwierdziłem, dobra. Na bank zginę z 3 razy na Life'zie przez to, więc no teleport najbardziej. Niby to jest lepszy 1v1, możecie spokojnie robić all-iny, ale na teleporcie będę się czuł bardziej bezpiecznie. Go. Zaczynamy, panowie. Runki i masterki jak zawsze będziecie mieli w opisie pod filmikiem, prawda? A jak działa Trynda? Jeżeli ktoś nie wie, no to pokrótce przedstawię wam. To jest tak. Bez czytania speli całych, bo to nie ma sensu, tak? Q, czyli pasywka, furia. Buduje się wam pasek, im więcej macie punktów na pasku, tym więcej macie crit chance do 35, czyli mając 100 furii macie 35 ekstra crit chance'a. Od furii też zależy leczenie z Q. Q daje wam pasywnie AD. Im mniej HP, tym macie więcej AD. Na start macie 5 plus, tam idzie pasywnie. I macie aktywa, że się leczycie. Im więcej macie furii, to możecie się więcej leczyć. Bo oczywiście nie potrzebujecie furii, żeby się leczyć, ale im więcej macie, tym mocniej się leczycie. W. W, jeżeli przeciwnik jest do was plecami odwrócony, to slowuje oraz zmniejsza AD. Nieważne, czy jest obrócony plecami, czy nie, więc W jest zajebiste na AD postaci, czy gracie na czy takiego Jarvana na topie, czy Irelię, czy Jaxa, jest bardzo fajny spell. On praktycznie na piątym levelu W to prawie zmniejsza o 80 AD, więc no naprawdę poważny deal. E slash, coś w tym stylu. Zadajecie dipsy przez przeciwników, zakryty czy cooldown się zmniejsza. R-ka, stajecie się nieśmiertelni na 5 sekund. Oraz dostajecie tam furię jakąś insta, prawda? Ważne powiedzieć, że no na RC możecie mieć maksymalnie, minimalnie 1 HP. <laughs> Czy się opłaca robić kampa przeciwko Jarvanowi, nie mam pojęcia. Ale co wiem, to że no przydałby się szybki pink ward. No. Mamy Jeca w teamie. Ogólnie tego już pajacowo przed wejściem do gry, bo pisał przy piątce, bo można osiągnąć normala itp. Itd.
Czym gra? Dobra, z mieczykiem.
A summoner has reconnected.
Ogólnie starałem się jak więcej ataku walić w gości na lane phase, bo jak wam siądzie kryt, to wygrywacie lane phase'a.
The war's begun.
Ten pirat wkurwia, co panowie? Możecie pisać w komcie. Mnie osobiście głos pirata irytuje. Kurde.
A summoner has disconnected.
Nie wrzucę filmiku, w którym będzie miał deca. Muszę być F-ka u mnie. Nie było ok. To jest większa presja, ja nie wiem, gdzie jest enemy jungler i to jest problem. Nie powinienem zginąć raczej. No, widzicie. Tylko że jest trochę w dupie w tym momencie, bo tak mówię, lane mi się źle ułożył. Jednak fajnie jest mieć tego Ignite'a, bo z Ignite'a można spokojnie robić właśnie te all-iny na przeciwnikach. To jest straszne, że no, granie na F ogólnie jest strasznie, no, strasznie problematyczne granie z takim trendem, bo ja nie mogę robić takich all-inów, no, że tak powiem, od setki do zera, prawda? Zobaczymy. F top. To właśnie to, o czym mówiłem, panowie, to o czym mówiłem, że Ewelina na bank mnie zgankuje na early game. Znaczy ogółem nie zagrałem dobrze early game, bo za dużo przyjąłem autoataków, nie oddając nic, ale nie ma tragedii. Mogłem zostać, szczerze mówiąc, na topie i ten, zostać i sobie dofarmić do lifestealka, błąd. Eve was top, no ignite. Ogółem straciłem, no nie zrobiłem przewagi, a sadziłem się lekko w plecy. Bardzo słaby early game z mojej strony. Ogółem powinienem, szczerze mówiąc, jeżeli grać z teleportem, ja na przykład teleport jest dobry, bo bym zginął, to bym zawsze wrócił, ale no, nie wiem. Zobaczymy. Myślę, że nie wymaksować W w tej grze. Żeby mu AD nie zmniejszać.
Ogólnie potrzebuję Blade of the Ruined Kinga, mając Blade of the Ruined Kinga spokojnie powinien tego gościa zabijać. Przed Blade'em mogę mieć małe problemy. Ogólnie nasz bot miażdży z tego, co widzę, więc jest spoczy. O, ma pickaxe jeszcze. O, spoko, ja minionów dużo. Okej, pan Lifesteala. Bardzo ważne. Jeżeli chcecie grać Tryndą i na pierwszym backu powinniście mieć minimalnie właśnie tego golda na Vampiric Scepter. To jest najważniejsze. No, znaczy na początku lane phase'a, prawda? Bo wy na wiele czempionów będziecie mieli naprawdę ciężko na lane phase'ie. To jest tak, że Tryndą, jeżeli gracie na 1v1, to staracie się bić szybciej drugi level i mieć 100 furii i zrobić all-ina w goście. Jeżeli to wam nie wyjdzie, jesteście troszkę w dupie. Właśnie ten Vampiric Scepter pozwala wam jako tako trochę zoutsustanować przeciwników. Fajna opcja. Ja osobiście odpuszczam dużo minionów, ale tak jak mówię, gość jest obecnie trochę silniejszy ode mnie. A idzie w full damage, przynajmniej idzie minimalnie w hydrę, więc...
Ain't worth a coffee.
O, to jest właśnie to, czym mówiłem.
They got a taste of your blood.
Oj. To jest to, o czym mówiłem, że Miewka będzie męczyć. I w top. Again.
Your team slain the dragon.
No, zrobi Drake'a za to przynajmniej. Not bad. Czy go chase'ować? Nie wiem. Nie wiem, mogę się wyjebać. Nie wiem, robię to. Oho. Nie wrzucę tego chyba na YouTube'a, jak się wyjebie teraz. Nie odważę się. I know, but she was top 3 times already. Dawaj, niedźwiedź. Tu jest Ewy. Tu jest na bank Ewy, gość tak nie zagrał. Będzie mnie męczyć.
O! Tu jest Ewa. B, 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 B.
Yes, Rebel Wunderbaum.
Good job. To nie było Ewy? Dziwne. Powinna być. Tu powinna być Ewa.
The fire.
Nie ma tej Ewki na bocie, więc musiała być między midem a topem. Po prostu gość za dużo czasu spędzili pewnie czekając na mnie i się wycofali. Dobra, jest dobrze. Tak nie bardzo dużo, bo no mówię, byłem dosyć mocno w plecy po tej ganku na początku. Znaczy, na banki powiem, że w tej grze zagrałem dobrze, bo zagrałem, no nie przyzwoicie, po prostu nie zaorałem tego Jarvana na początku gry, prawda? Nie zrobiłem dobrego lina, co zmienia faktu, że ta presja od Eweliny jest straszna. Dlatego też w obecnej mecie z tym niebieskim tempkiem dżungli ludzie grają bardzo dużo Eweliną, bardzo dużo, naprawdę. O, właśnie CS w plecy. No jak mówiłem, gość idzie full AD. Więc on do momentu mojego Blade of the Ruined Kinga może ze mną wygrywać 1v1. W momencie, jak będę już Blade'a, nie wygrał. Nie czy to się opłaca, ale nie chcę pod tym podchodzić, więc pójdę robić las. Pewnie stracę połowę HP na grąpie, ale lightową. Wiecie, jest 1/4 levela prawie, jak nie ponad. Bardzo, jeżeli macie czas, no to macie troszkę ciężej, a przegraliście lekko lane'a, prawda? To nie bójcie się schodzić do tego lasu. Taki grąb czy kam wilków daje wam naprawdę dużo.
Your ally has been slain. Too good an end for him.
Nie wiem, gdzie jest Jarvan, ale wiem, że miał ponad 20 CS przewagi i już mu to wszystko spada. It's risky. I have risk. No to jest to. On nie ma lifesteala, ja mam dużo lifesteala, więc ja już wygrałem tego trade'a. Nawet w tym momencie mogę już puszować mocno.
What the hell? Właśnie zbrandowałem, panowie, na poradniku, jak nie używać teleporta. Gość tepnął się na wieżę, jak nie dajwowali przeciwnicy. Jedyne kiedy, znaczy, najbardziej się potepować na swoją wieżę, na bocie, gdy dajwują waszych teammateów. A na bocie po prostu przegrali 2 na 2, tyle. A tu gość się nagle teleportuje z dupy. Dobra, good job. Mamy towera dzięki temu. Ogólnie tym Tryndom raczej mało pomagacie drużynie. <laughs> Taka jest prawda, że Trynda jest czempionem dla samolubów, po prostu staracie się na tym topie cały czas stać i cały czas farmić. I puszujecie wieżę. Jedyne, waszym celem jest puszowanie wież. Oczywiście czasami jak macie okazję, możecie się teleportować na jakiegoś lane albo sflankować, prawda? To jest normalne, tylko że waszym głównym celem... What the fuck, jakie ma depsy ten Udyr.
Won't be the last body to fall. A present for the slaughter
To też jest bardzo fajny champion, właśnie w tym patchu macie ten item Devour, prawda? Między innymi Udyr jest pojebany z tym itemem, naprawdę, to co robi Udyr, Udyr, Shyvana, czy Kayle, to są postacie, które robią tak dużo w lesie z tym itemkiem, Fizz też na przykład. Bo Devour po prostu wam podwaja wasze on-hity, prawda? Dobra, byliśmy w dupę 12 CS, a jesteśmy do przodu 12. Subcio. Nie mam butów, mam blade'a. Jest spoko. <clears throat> Gdybym miał Ignite'a, mógłbym zrobić 1v2. Bez Ignite'a raczej nie zrobię, ale sobie zrobię przynajmniej wizję. Jeszcze tak tego trinketa weźmy. W tym momencie nie ma szans ze mną Jarvan. Mam już... Jestem do przodu. Jeżeli Trynda jest do przodu, nie ma co go zatrzymać. Bardzo mało postaci daje na Tryndę radę, jeżeli jest do tyłu. Na przykład Jax może dać, jeżeli zagra dobrze, może dać też na przykład Irelia, prawda? Ale czy Maokai, czy taki właśnie Jarvan, czy Rumble. No, jak są w plecy, to po prostu już się pierdalają cały czas. Władimir też zresztą. Chciałbym bardzo móc wejść. O, widzimy Ewę. Potrzebuję full, żeby móc go bić, prawda?
Ewes koło topa. Muszę być kurewsko ostrożny.
An enemy has been slain.
No cały czas mi siedzi właśnie na dupie i męczy. Mój team zrobił strasznie dużo presji na bocie.
Your team slain the dragon.
O, czekajcie. I zrobili dwa Drake'i. A ja zrobiła trzy ganki na topa i no byłem dużo presji, bo ona się w całej grze raz się pokazała na bocie, z tego co wiem. No to jest też złe z jej strony, bo jednak Kalistę trzeba zabijać trzeba pomagać się na Kalistę. Kalista ma pojebany lane phase.
Turret destroyed.
Jeden z silniejszych na dekery. Jaki najsilniejszy? Kalista ma chyba najsilniejszy lane phase na dekery, powiedziałbym.
I am your worst nightmare.
Mam tak mało wizji. Na mi wizja zbyt dużo nie da, ale wizja na kampach daje sporo. Widzicie, to jest właśnie to. <laughs> To i to ja go face checkowałem, nie on mnie. A róbmy go.
You put them in their place.
Zła erka, mogłem spokojnie wyczekać z erką.
This'll be a slaughter.
Czy tak musiałem ją użyć, ale tak właśnie mogłem sekundkę wyczekać. Muszę sobie chyba buty mi się przydadzą, bo ja mam straszny DPS, ja po prostu muszę tego Jarvana być w stanie dogonić.
Turret destroyed.
O, wiem co zrobię. Pójdę w Zilla i pójdę w buta jedynkę. To będzie najlepsza opcja. Czemu użyję dwóch wardów? Ten jest spoko, bo ten pokazuje wam golemy, a ten nie daje praktycznie nic, ale tak się jak mi się odnawiają, więc wiecie. Za hajs, Riot ubaluj. Lecimy, kupmy Pink Warda.
Ain't worth a cop. Allies lost his energy.
Kurde, ten Wiktor jest 60 CS do przodu i ma 2 kile.
A fine meal for the shark.
Dar będzie dalej w damage. Nieroztropnie jest iść full damage Jarvanem na Tryndę. Potrzebujecie armora. O, mawka w tym jest znów. Mamy sporą przewagę tak czy jak, więc nawet jak ktoś będzie w koło, to możemy wygrać gierkę.
They got a knack for dying.
<laughs> No, to jest bardzo śmieszne, jak się gra tym czempionem. Znaczy, ja osobiście klnę na graczy Tryndy. To jest czempion naprawdę wkurwiający, że tak powiem. Niekulturalnie, tak? Jest niekulturalnym youtuberem, streamerem, graczem i w ogóle. Ale tak spokojnie do diamentu jedynki, jeżeli ktoś gra dobrze Tryndą, to jest free win. To free win, to jest to, czekajcie.
Rampage. Everything got an end.
O lol! Zapomniałem! Zapomniałem, że ulepszony laser wchodzi podwójnie. Mój błąd. Nie powinienem zginąć. Mój błąd. Powinienem zabić. Co idziemy? Normalnie Photon Dancera. Photon Dancer da mi więcej crit chance'a. Chcę crit chance'a mieć sporo w tej gierce. I po PD pójdę w IE.
Orphan
Gość miał desa, gość awkował. <laughs> A i tak jest do przodu Develinką.
I am your worst nightmare.
Ogólnie tak, no nie skończyłem myśli. Tryndą spokojnie na tych właśnie ligach typu brąz, typu silver, gold, platyna, czy właśnie też te diamenty od diamenta piątego do nawet pierwszego bardzo łatwo się wychodzi.
Your turret's been destroyed. Teach 'em respect.
Już w tej D1 ludzie jako tako wiedzą, jak na niego grać, prawda? Ale w tych niższych ligach bardzo, bardzo jest dobry, bo bardzo łatwo idzie zabuzować jego early game'a, prawda? Tego właśnie all-ina na drugim levelu z krytem i w ogóle, potem się snowballować i robić presję. Też ludzie grają słabą mapą na niższym poziomie. Są dwie szkoły, możesz i grać z teleportem i z Ignite'em. Ja osobiście gram różnie, gram Tryndą naprawdę rzadko, tam raz na 2 tygodnie sobie zagram na jakimś koncie. Ale kiedyś grałem bardzo dużo i właśnie jak byłem w tych niższych ligach, to często jak jest początek sezonu, muszę właśnie na tych graczy, którzy teoretycznie są słabsi grać, gram Tryndą. <laughs>
Rampage.
Let me bot. I will grab your tower. No widzicie, wziąłem dwie towerki na topie. Teraz lecę na bota. Po kolejną towerę.
Nienawidzę, jak tak grają gracze, bo Trynda czy jest do przodu, czy jest do tyłu, zawsze puszuje lane'a. Wiesz, wyobraźcie sobie, że udało się gościa pokonać na lane'ie, a on tak czy siak idzie dalej tym lane'em, wiesz, ma 0,7 i tak czy siak puszuje. I mija 35 minuta i on was zabija na 4 kryty, albo na 3. Stosunkowo łatwo się nim farmi, bo ma dosyć dużo AD, prawda?
Your team slain the dragon.
Oj, oj. Dobra, idźcie midem, dwóch u mnie. Me, three on me.
Leave no doubt. You earned your Broadware. Shut down. Title.
Nie czaję. Ahri jest strasznie głupia.
Your ally has been slain. Killing spree. Turret destroyed.
Może go zdajwujemy? Nie, to już karma, nie dam rady. Lecę do bazy po Phantom Dancera, chyba już stać. Na bak mnie stać. Ale wkurzyłem się, bo mówię, ja muszę na tym bocie sam stać. Przez Trynda, on ma robić presję, a nie bić i fightować. Guys, please, please let me split alone. Dobra. <laughs> Nawet na Tryndę polecają ten eliksir, co zwiększa dipsy w towery. <laughs> Co jest Siege Commander? O, jest, no widzę, piszę nawet, okej.
As you
Myślę, czy w Last Whispera, czy w IE. Chyba pójdę w IE, mają tylko dwa Warden's Maile, więc no... Nie zmniejsza mi zbyt DPS-a. Ogółem naszym celem powinno być to, że rozciągamy gierkę. Mają strasznie sfidowanego Wiktora. I ten lane, na którym nie będzie Wiktora, spokojnie może puszować. Ten lane, na którym jest Wiktor, powinien grać defensywnie. Nieważne. To jest taki gram na koncie na Diamant 3, więc ja nie wymagam zbyt dużo od ludzi.
Unstoppable! Your ally has been slain.
No, możecie, jeżeli gracie tym, to możecie spokojnie włączyć serial na drugim monitorze, czy czytać książkę jednym okiem, bo macie dużo czasu dla siebie, naprawdę macie dużo czasu.
Wardzik jeden, wardzik drugi. Może pójdę w tego LW? Pójdę chyba w LW, panowie, bo na mnie będzie raczej stał FK, bo ten. Plus zanim do farmie na IE to minie bardzo dużo czasu. Znaczy, zacznę na pewno od Pickaxa, prawda? To mi zostawia opcję, że mogę iść albo w IE, albo w LW. Bardzo mnie wkurza Tari, bo ma 100 CS-a w plecy za Wiktorem. Wiktor robi grę 1v9 praktycznie, a dużo pisze. O, red buff. O, widzimy ofiarę. Jeżeli na sidelane widzicie właśnie takiego Dravenika, to jest typowa ofiara. To wy jesteście myszołowem. To jest wasza mysz. Zapolujmy na mysz. O, myszko! Myszko! Bez rąk.
Carve your name in
O, to był błąd. <laughs>
Killing spree.
<laughs> Za dużo. Five on me, two down. I repeat, two down. Dobra, pójdziemy w LW. Chociaż kurde, nie wiem no. Lubię mieć je, bo na je strasznie fajne kryty wchodzą. Co z item? Wow! Rzeka inaczej wygląda, bardzo ładnie. I repeat. Lekko sflamił, bo może.
Turret destroyed.
LW czy nie? Nie.
Split 'em open.
Dobra.
Ally double kill.
To jest właśnie to, co się stało, bo na mnie poszło pięciu. Zabiłem Dravena.
Inhibitor destroyed.
Nie mogę obecnie gadać, pogadam potem, okej? Zadzwonię za 20 minut. Hej, hej.
Your ally has been slain.
Nie zakończyć gierkę, dobra, to pójdę się na minionach w takim razie.
An enemy has been slain.
Mało widzieliście gry niestety, panowie, bo cały czas puszowałem lane, ale tak się właśnie gra Tryndą. Idziecie jednym lane'em i wkurzacie przeciwników.
Turret destroyed.
Nie skończymy. Nie dam rady.
That's making an example.
No może.
Legendary.
Ale nasza case jest sfidowana. Tak jak już wam mówiłem, panowie, to jest właśnie to, że Tryndą mało jest was w grze. Jeżeli chodzi o teamfight i TP, ale Tryndą robicie presję na lane. Split pushujecie całą grę i dzięki temu wasz team dużo robi. Tak jak teraz, tutaj mówię, zabiłem Dravena, potem przyszło na mnie dwóch, zabiłem jednego z tych dwóch i jeszcze się tutaj reszta pojawiła. Czy naprawdę w ciągu 20 sekund miałem na sobie 5 zawodników, z czego dwóch zabiłem. O, no i kryta pożegnanie. No to było tyle. Pamiętajcie, all na drugim levelu, split pushujecie i nie dajcie się flamić, bo często was starają się flamić za to. I tak jak mówię, na niższych ligach Trynda jeszcze lepiej działa. To jest jakiś diament 3 nieszczęsny, więc wiecie, jak jest. Dobra, dzięki, że obejrzeliście filmik. Mam nadzieję, że się podobało, panowie. I kolejna będzie Irelia. Tak jak obiecałem. Subujcie, lajkujcie, followujcie na Instagrama, Facebooka, Twitcha, YouTube. Sami wiecie, tak? Sami wiecie, co robić. Pa, pa!